Cześć, jestem Anna Stańczak i zapraszam Was na cykl programów z Galerią Wisła. W dzisiejszych czasach galerie handlowe to jedne z najpopularniejszych miejsc zakupowych. Z myślą o miłośnikach zakupów powstał cykl programów, w których pokażemy trendy modowe, jak dobrać strój na każdą okazję oraz jak cieszyć się zakupami bez wyrzutów sumienia. Przekonaj się, że zakupy w Galerii Handlowej Wisła to nie tylko przyjemność, ale sposób na poznanie nowych osób oraz spędzenie czasu z rodziną i przyjaciółmi. Zakupy w galerii to nie tylko sklepy odzieżowe, ale również tutaj w Galerii Wisła możemy zadbać o swoje włosy oraz ciało, ponieważ w Babskiej Fanaberii nie tylko możemy pofarbować czy obciąć swoje włosy, ale również na przykład skorzystać z zabiegów wyszczuplających. Joanna Żaglewska, właścicielka salonu. Cześć, Asiu.
Dzień dobry, witam.
E, Asia, co w tym sezonie jest modne? Jakie fryzury?
Tak naprawdę to ta moda do nas wraca co jakiś czas yy, i chyba już było wszystko, to tak jak z ubiorem. W tym sezonie modne są włosy mocno wycieniowane, mocno wystopniowane, z grzywką bądź bez, yy, wystopniowane przy twarzy, wycieniowane przy twarzy, właściwie to na każdej wysokości. Natomiast od razu już zaznaczę, że nasza modelka takiej fryzury mieć nie może.
Mhm. Dlaczego?
Dlatego, że jest to kobieta, która ma bardzo dużo włosów, ale one są takie dziecięce, bardzo, bardzo delikatne.
Mhm.
I niestety to jest włos taki typowo, mówię niestety, słowiański, bo y, bardzo dużo moich klientek boryka się z tego typu problemem. Ich jest, tak jak powiedziałam, ich jest dużo, ale wizualnie wydaje się, że ich jest mało, bo one są takie cieniusieńkie, dziecięce, bardzo uwrażliwione.
Cieniutkie takie.
Stworzę tą fryzurę taką w takiego delikatnego, delikatną linię wydłużonego boba, no bo też zależy mi na tym, żeby, żeby ta długość została, bo Asia lubi te swoje długie włosy. Leciusieńko y, skrócę górę, żeby miała tutaj też ładną objętość, bo to też chyba każda kobieta lubi, czy ma włosów dużo, czy niedużo, to lubi, jak tutaj ta góra ładnie się zaokrągla.
Podniesione, tak. Asia, jesteś specjalistką od blondu.
Ojej, nie wiem. <laughs>
<laughs> Nasza e, modelka jest blondynką. Co jej zaproponujesz, żeby z włosami zrobić z kolorem?
Tak, tak. Yy, ponieważ tutaj nie ma siwych włosów, to jest młoda kobieta, więc tych siwych włosów nie ma. Ma, ba-
Zazdrościmy. <laughs>
ma bardzo ładną swoją naturę i ja cały czas będę pracowała nad tym, żeby dodać objętości, czyli będę chciała tym kolorem uzyskać tych włosów jeszcze więcej.
Mhm.
I teraz nie wiem, czy mi się uda od razu, postaram się tego koloru jej naturalnego dołożyć w, w reszcie warstw, w dalszej jakby długości.
Mhm.
Przeplotę to jaśniejszymi pasmami. Ustaliłyśmy już, że ten kolor nie może być zimny, bo ona się w nim będzie źle czuła. Poza tym ja też uważam, że on powinien być taki bardziej słoneczny.
Mhm.
Ja o tej porze wszystkich uróżawiam, ufiolecam, jakkolwiek by, co by tokolwiek nie znaczyło, ale rzeczywiście, żeby on był taki No taki wakacyjny, letni, taki wiosenny również jeszcze. To, zaletą też tej koloryzacji będzie to, że nie będzie odcięcia takiego wodrości jak ma teraz.
Mhm.
Będzie mogła tę koloryzację sobie odświeżyć raz na trzy, trzy i pół miesiąca, bo to jest bardzo duża wygoda.
To jest wygoda.
Oczywiście spędzi wtedy trochę więcej czasu w salonie, niż by tylko zrobić odrost, ale dzięki temu też on będzie bardzo fajnie odrastał, więc nie, nie będzie takiego, bo to z nami kobietami to jest tak, patrzymy w lustro, o fajnie, odrostu nie ma, a następnego dnia, kurczę, skąd ja mam taki odrost?
Mhm. Nasza modelka jest już gotowa. E, sami ocencie ten efekt. Asia jest zadowolona, ja jestem zadowolona i chyba wszyscy naprawdę zobaczą różnicę i że naprawdę było warto.